Słuchajcie, wiem, że jestem dzieciakiem, że nie, nie znam się na filmach, że mam mało lat i przez to nie widziałem na przykład Skazanych na Shawshank, ale myślę, że nawet mm, na, nawet dorośli się ze mną zgodzą, że Diuna to film e, wybitny, jak, jakkolwiek by nie patrzeć, no bo kurde no, no Jezus Maria, no wie, po co ja, nie wiem po co tyle gadam, po prostu, po prostu recenzja, aha, i zastrzegam tutaj. Część pierwszą i część drugą traktuję jako jeden film, więc, e, więc miejcie to na uwadze, więc, że to jest recenzja jednocześnie pierwszej i drugiej części.
I got that adrenaline momentum, momentum.
Ta recenzja miała wprowadzić nowy styl recenzji na mój kanał, taki bez omawiania e, aktorów i efektów specjalnych, mniej technicznej wiedzy i więcej jakby powodów, dlaczego film jest dobry albo zły. E, słuchajcie, tutaj akurat muszę trochę wspomnieć o aktorach, więc przepra- przepraszam, że łamię tak tą zasadę, którą samemu sobie narzuciłem. E, słuchajcie, właściwie tutaj każda rola jest wybitna, naprawdę. Nie wiem, mm, Austin Butler jako Feyd-Rautha, no uwielbiam chłopa. E, ale to, co zrobił Timothée Chalamet jako Paul Atryda, szczególnie w drugiej części pod koniec, mm, to jest e, naprawdę niesamowite. Naprawdę niesamowite. To, co Paul Atryda, naprawdę to, jak Paul Atryda się zmienia na koniec filmu i, i Chalamet naprawdę zagrał to fenomenalnie, że naprawdę można uwierzyć, że on się zmienił jakby, że nie jest to grane, nie jakby. E, no ale wiadomo, reszta aktorów też. Stellan Skarsgård jako e, Baron Harkonnen. Ale i tak Szalalala najlepsza, najlepsza rola w filmie, naprawdę. No ale miało być raczej o fabule niż o... Y, raczej o filmie samym, nie? Niż o mm, jakichś tam aktorach. Więc tak, o filmie samym. Na, film sam jest naprawdę świetny. E, słuchajcie, to nie jest taki typowy science fiction ze tutaj z niesamowitymi technologiami i tak dalej, bo to się dzieje już po tym, jak e, te wszystkie niesamowite technologie i sztuczne inteligencje już raz, e, już raz miał, była wojna z tym, z człowiekiem i zostało to zakazane jakby, nie? Właśnie i to jest właśnie dużo po tym, ale to nie jest filmik na omawianie lore Dune, na, o tym nagram osobną, osobny filmik, chyba że zapomnę albo mi się nie będzie chciało. E, ale naprawdę Film jest niesamowity, naprawdę. Idźcie na to do kina, nie czekajcie na premierę e, streamingową, bo to trzeba zobaczyć na wielkim ekranie. E, ta wielowątkowość, ta kurde atmosfera, kurde, że to jest takie dzieło po prostu, to naprawdę rozwala mnie. Jak tak sobie o tym myślę. No wow, po prostu. Po prostu wow. Staram się unikać dzisiaj spoilerów, ale na początek dam taki napis, że uwaga, spoilery. E, naprawdę, ta przemiana, jaką przechodzi Paul, na gorsze, so, sorry za spoiler, ale będzie napis na początku, e, to jest naprawdę coś niesamowitego. Kurde no. Kurde no. Naprawdę. Naprawdę mnie zakończenie rozwaliło. Teraz czytam książkę i wiem, o co chodzi, ale... E, ale wtedy jeszcze nie miałem książki przeczytanej i wow, po prostu. Też złoczyńcy są świetni. Baron Harkonnen jest odpowiednio złowieszczy, a Feyd-Rautha uwielbiam chłopa, jak już mówię. No, Rabban to taki poboczny złoczyńca, ale też jest spoko. E, właściwie to Paula też można już podciągnąć pod złoczyńcę. E, zobaczymy, jak to się rozwinie w Dune trzy, jeśli Denis e, Villeneuve, Denis Lavidat, wiem, zarąbany od Miedzińskiego, e, zdecyduje się nakręcić trzecią część. Właściwie nie za... I ha, i to nie będzie Duna część trzecia, tylko Mesjasz Duny, nauczcie się w końcu. Mam nadzieję, że to powstanie. Już nie pamiętam, o czym mówiłem. Beznadziejnie mi idzie ta recenzja. Szczególnie, że muszę się trzymać sześciu minut. Yy, nie pytajcie czemu, naprawdę. Yy, kiedyś wam opowiem. No ale no, kurde. To trzeba zobaczyć, bo naprawdę. Na naszych oczach rodzi się legenda kina, naprawdę. Coś pokroju, nie wiem, wyjścia pracownic fabryki, czy polewacza polany, to taki polewacz polany, no, y, y, dwudziestego pierwszego wieku, nie? Tylko że to kompletnie coś innego. Dos- czyli podsumowując, dostaliśmy e, największy, najlepszy i naj, najwięcej wprowadzający do kinematografii film ostatnich lat. Naprawdę nie przesadzam. E, krótka recenzja, bo na więcej sobie pozwolić nie mogę. Dłuższe pliki mi się nie przesyłają. Tak więc żegnam, to było ja, Jupiter.